Szanowni Państwo, wybiła godzina 9, a jak to bywa w pierwszy piątek miesiąca, no tutaj w tym przypadku, w pierwszy poniedziałek miesiąca, w tym przypadku wychodzi to dzisiaj. Witam Państwa na kolejnym spotkaniu w ramach programu profilaktycznego Senior Online. Dzisiaj wyjaśnię Państwu, jak rozpoznać powszechne metody oszustw w sieci oraz jak postępować, jeżeli na takie niebezpieczne sytuacje natrafią Państwo. Skupimy się szczególnie na tych aktualnych metodach oszustw oraz najbardziej rozpowszechnianych. Choćby te sposoby są różne, ale bardzo często opierają się na bardzo podobnych mechanizmach, takich jak gra na emocjach i wykorzystanie zaufania do autorytetów. Jeżeli poznamy te powszechne metody oszustw w internecie, staniemy się użytkownikiem bardziej, można powiedzieć, wyczulonym na niepokojące nas zjawiska właśnie w sieci. Będziemy też ostrożniej korzystać z tego, co on oferuje. Pamiętajmy, internet będzie bezpiecznym miejscem, jeżeli tylko, drodzy Państwo, zachowamy tam ostrożność. Więc rozpoczynamy. Pierwsza metoda oszustw, można powiedzieć, jest to typowa metoda gry na emocjach. Oszuści w internecie, żeby osiągnąć swój cel, często grają na emocjach. Nie oznacza to, że w sieci nie można polegać na swojej własnej intuicji i odczuciach. Warto jednak zachować taką rozsądną i zdrową zasadę ograniczonego zaufania i być wyczulonym na określone sytuacje, w których ktoś prosi nas w sieci o wsparcie finansowe. Pamiętając o tym, że nie musi być tym, za kogo się podaje. Przyjrzyjmy się trzem popularnym metodom oszustw wykorzystywanych przez internetowych złodziei. Pierwszą i najbardziej znaną metodą oszustw jest metoda na wnuczka.
Znana już chyba jest ona wszystkim z różnych doniesień medialnych. Bardzo często piszę o niej na stronach internetowych Komendy Powiatowej Policji w Lubaniu. Dzięki lokalnym mediom jest ona rozpowszechniana właśnie do Państwa, ale kilka słów przypomnienia, jeśli chodzi o oszustwa metodą na wnuczka. Metoda ta ma typowy internetowy swój odpowiednik. Mechanizm pozostaje niezmieniony. Oszust podaje się za kogoś, kim nie jest i usiłuje wyłodzić pieniądze. Jak to działa? Złodziej może na przykład włamać się na komunikator internetowy bliskiej nam osoby, na przykład w mediach społecznościowych i podszywając się za nią, prosić nas o środki finansowe, czyli typowo o wsparcie finansowe. W takim przypadku dostaniemy prawdopodobnie wiadomość z linkiem do nieprawdziwej strony internetowej z płatnościami, który może do złudzenia przypominać autentyczną stronę internetową, taką jaką posiadamy w naszych bankach. Gdy w niego klikniemy, dokładnie gdy klikniemy po prostu w ten link, nastąpi przekierowanie do kolejnej, ale tym razem fałszywej strony. Może być to strona banku. Jeśli podamy tam nasz login i hasło, oszust będzie mógł wykorzystać te dane do logowania, ale już na prawdziwej stronie internetowej naszego serwisu. Niestety kod SMS potrzebny do autoryzacji podamy złodziejowi sami, kiedy wpiszemy go niczego nieświadomi właśnie do tej fałszywej strony internetowej. Łatwo dać się nabrać, ponieważ nasza czujność jest wtedy osłabiona, gdy o pomoc prosi rzekomy wnuczek, syn, a niekiedy policjant. Ten fałszywy policjant. Zawsze, gdy dostaniemy taką podejrzaną wiadomość z prośbą o przelew, czyli tutaj typowo o danie, o przelanie środków finansowych, pozwólmy sobie być nieufni. W takim przypadku należy skontaktować się z daną osobą w inny sposób. Na przykład zadzwonić pod jej numer telefonu i upewnić się, że to faktycznie ona prosi nas o przelew. Drodzy Państwo, zanim cokolwiek klikniemy w linki, w dziwne linki, w linki, które są bardzo, ale to bardzo podobne do linków, które otrzymujemy ze stron internetowych, na przykład ze strony OLX-a, ze strony Allegro, ze strony banków. Zanim to zrobimy, wejdźmy jeszcze raz w podobny link, który kilka dni wcześniej wysyłaliśmy do kogoś i sprawdźmy, czy chociaż początek rozpoczyna się tak samo. Czy jest chociaż jakieś załamanie, a może też nie załamanie, chociaż w jednej literce. Jeśli jest, to znaczy, że ten link jest niewłaściwy.
Drugą metodą jest to oszustw, jest to metoda na kod. Czyli kolejnym sposobem wykorzystywania przez oszustów jest metoda na kod, zwana także metodą na znajomego. Płatność przy użyciu kodu to bardzo wygodny sposób dokonywania bezgotówkowych transakcji. Jest to bardzo szybkie i bardzo łatwe. Jest to bardzo wygodne przede wszystkim. W specjalnej aplikacji bankowej, którą większość z nas posiada na swoich telefonach komórkowych, możemy wygenerować sześciocyfrowy kod, który zachowuje ważność tylko przez kilka minut. W momencie, kiedy go wygenerujemy, od razu mamy wyświetlony czas, na jak długo ten kod ma swoją ważność. W tym czasie musimy ten kod podać na stronie internetowej, gdzie chcemy przypuszczalnie dokonać płatności. Możemy też zapłacić w sklepie tym kodem, wpisując go w terminal płatniczy, kiedy płacimy za zakupy. A następnie zatwierdzamy transakcję w aplikacji standardowo przy użyciu naszego kodu PIN. Takiego kodu możemy używać również na przykład do wypłat gotówkowych w bankomacie. Aby korzystać z płatności w takiej formie, wystarczy konto bankowe, odpowiednia aplikacja i wyrażona przez nas zgoda na zatwierdzenie transakcji przez telefon. Także w tym przypadku musimy uważać na wiadomości, które za pośrednictwem komunikatora w mediach społecznościowych przesyła rzekomo bliska nam osoba. Wyobraźmy sobie, że dostajemy wiadomość SMS, w której znajomy napisał, że potrzebuje jednorazowej, niewielkiego wsparcia finansowego i prosi o przesłanie nam kodu ze specjalnej aplikacji bankowej służącego do szybkiej wypłaty tych pieniędzy. Gdy podamy mu kod, szybko okazuje się, że z konta nie znika ta określona kwota, czyli kwota przypuszczalnie 20 zł, a większa kwota, a nasz znajomy, którego tożsamość została wykorzystana przez złodzieja, nie wie nic o całym zajściu. Co powinieneś zrobić, gdy otrzymasz wiadomość od kogoś nieznajomego z prośbą, drodzy Państwo, o na przykład wypłatę 20 zł, które to ta osoba może dzięki Tobie za chwilę wypłacić z bankomatu za pomocą przekazanego przez Ciebie kodu. Najpierw skontaktujmy się ze znajomym w inny sposób. Bardzo proszę, abyśmy do niego zadzwonili. W momencie, kiedy otrzymamy taki SMS, taki link z prośbą o wypłatę pieniążków dla kogoś, najpierw zadzwonimy do tego znajomego. Tylko w ten sposób dowiemy się, czy o kod naprawdę on poprosił, czy może złodziej chce wyłudzić od ciebie pieniądze, czyli tą większą ilość pieniędzy. Jeżeli pod wpływem emocji jednak podamy już ten kod oszustowi, to od razu skontaktujmy się ze swoim bankiem.
Może zdarzyć się też tak, że ktoś włamie się na Twoje konto w portalu społecznościowym i wyśle z niego wiadomość z prośbą o kod do Twoich znajomych. Co wtedy zrobić? Przede wszystkim od razu poinformujmy o tej całej sytuacji poprzez sieć, czyli tutaj w tym przypadku, jeśli po prostu pójdzie to przez Messenger, przez Facebooka, wyślijmy na tą stronę internetową informację o tym, że ktoś próbował włamać się do waszego konta i to nie wy rozsyłacie te nieprawdziwe informacje. Następnie zmień hasło w tym portalu oraz w tym serwisie, z którego została wysłana ta informacja. Jeżeli używamy tego samego hasła do kilku portali, do kilku serwisów, zmieńmy je natychmiast we wszystkich serwisach społecznościowych. Trzecia metoda, metoda na znajomości. Oszuści w sprytny sposób wykorzystują fakt, że obecnie wiele osób poznaje się online. Sytuacja pandemiczna na terenie całego po prostu kraju właśnie pokazała nam to, że internet jest dla nas takim drugim, można powiedzieć, wybawcą. Nie mogliśmy spotkać się face to face, czyli oko w oko z drugą osobą, dlatego spotykaliśmy się online, ale też przy pomocy online, przy pomocy portalów społecznościowych poznawaliśmy się z innymi osobami. Czyli za pomocą tych sieci internetowych tworzyliśmy często bliskie relacje. Złodzieje mogą wyłudzać pieniądze metodą na znajomości. Na czym ona polega? I tutaj, drodzy Państwo, chcę Was też prosić, abyście od czasu do czasu zerknęli na taką stronę internetową www.dokumentyzastrzeżone.pl. Ofiara poznaje kogoś przez internet, związuje się z tą osobą, a następnie jest proszona o przesłanie pieniędzy. Jest tam świetny link, świetny artykuł, który właśnie w bardzo fajny, przejrzysty sposób pokazuje nam, jak ktoś potrafi wyłudzić pieniądze właśnie tutaj tą metodą na znajomego. Wyobraźmy sobie, że od dłuższego czasu pisze z nami online pan Tomasz Kowalski. Czuję, że wszystko już o sobie wiecie, mimo że nie mieliście jeszcze okazji spotkania się z nim na żywo, ale gdzieś w głowie mówimy sobie, bardzo dobry człowiek, wszystko o nim wiemy, więc ufamy mu. Nic bardziej mylnego. Dopóki nie poznasz znajomego osobiście, nie możesz mieć pewności, kto jest po drugiej stronie tak zwanego lustra. A co jeśli przekażesz takiej osobie środki, a później na policji okaże się, że ktoś taki nie istnieje, że taki Tomasz Kowalski po prostu nie istnieje. No właśnie, i co wtedy?
W internecie możesz wierzyć tylko w to, co da się zweryfikować. Gdy chcesz komuś zaufać, spotkaj się z tą osobą w prawdziwym świecie, w realnym świecie, jeżeli do tej pory rozmawialiście tylko przez internet. Drodzy Państwo, pamiętajmy, po wnikliwym zapoznaniu się z tym podrozdziałem wiemy już, o czym musimy pamiętać. Po pierwsze, metody internetowych oszustw często opierają się na grze na emocjach. Jeżeli bliska osoba prosi cię w sieci o pieniądze, zweryfikuj jej tożsamość. W razie wyłudzenia skontaktuj się ze swoim bankiem. Ktoś rozsyła coś z twojego konta w mediach społecznościowych, powiadom o tym swoją sieć kontaktów i zmień hasło. Nie przekazuj swoich pieniędzy osobom, które znasz tylko z sieci. Kolejna metoda oszustw jest to taka metoda wykorzystania zaufania do instytucji. Internetowi oszuści często podają się za zaufane instytucje, na przykład ministerstwo, ZUS, Urząd Skarbowy czy banki komercyjne. Chcą zainfekować złośliwym oprogramowaniem nasze urządzenie lub w jakimś przypadku mogą na przykład grać też na emocjach, przejąć nasze dane. Dla użytkowników wiąże się to z koniecznością zachowania ostrożności w przypadku wiadomości, które uzyskujemy drogą mailową na nasze konta mailowe. Metoda na ZUS. Za pomocą wiadomości e-mail, w których nadawca podaje się za Zakład Ubezpieczeń Społecznych, oszuści wysyłają niebezpieczny link lub załączniki w jasnym wskazaniem, że należy w nie kliknąć lub pobrać je na swoje urządzenie. Bardzo często jedyną metodą, jedynym urządzeniem, na którym działamy, jest to nasz telefon komórkowy i właśnie wszystko to, co pobieramy na ten telefon komórkowy, on w nim zostaje. Nawet gdy go skasujemy, jednak ta cząstka tego wszystkiego tam zostaje. Poprzez pobranie takiego linku to my możemy zainfekować nasz telefon komórkowy, w którym mamy hasła, w którym mamy zdjęcia, w których mamy kontakty telefoniczne naszych znajomych, a nawet niekiedy zdarzają się hasła do kont bankowych. Innym słowem, e-mail z załącznikiem od jednostki administracji publicznej, na przykład z tematem składka zdrowotna, ale faktycznie nie jest to żadna instytucja, a podszywający się pod nią oszust. Załączone do wiadomości pliki po ich otwarciu Otwierają im dostęp do naszego urządzenia. Zawierają one zwykle rozszerzenie, czyli tak zwaną taką końcówkę, taką jak JS, AXE, EXE, SCR i wiele innych. Jeżeli klikniemy w taki plik celem pobrania, ściągnięcia go na nasz telefon komórkowy czy też na nasz laptop, ściągamy tym samym na nasze urządzenie złośliwe oprogramowanie, a cyberoszuści uzyskują dostęp do naszego pliku i systemu. Oszuści mogą też ukrywać prawdziwe rozszerzenie plików, a w ich nazwach zapisywać inne, znane i zaufane rozszerzenia, na przykład PDF. Co więc robić, gdy otrzymasz taką wiadomość, tutaj w tym przypadku, jak Państwu wymieniłam, Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, z informacją, aby pobrać załącznik i potwierdzić zgodność rozliczenia. Oczywiście w nic nie klikamy. Najpierw sprawdźmy wygląd tego załącznika, ale nawet jeżeli nie budzi on, można powiedzieć, u nas żadnych podejrzeń, skontaktujmy się telefonicznie z daną instytucją i zweryfikuj, czy taki mail jest prawdziwy i rzeczywiście zaufany. Bardzo często też proszę moich znajomych, aby wchodzili na strony internetowe ZUS-ów, banków, gdyż w momencie, kiedy wysyłane są różnego rodzaju pliki, informacje przez oszustów, bank już o tym wie, gdyż do banku zgłaszają się osoby pokrzywdzone i bardzo często się zdarza, że po otwarciu strony internetowej Zakładu Ubezpieczeń Społecznych czy też swojego banku, na pierwszej stronie ukazuje się informacja o tym, że drodzy Państwo, uważajmy, gdyż może być rozsyłana nieprawdziwa informacja. Więc zanim klikniemy po prostu w ten link, który dostaliśmy na nasze konto internetowe, sprawdźmy na stronie internetowej danej instytucji, czy jest już jakaś informacja. Pamiętaj też, aby w ustawieniach swojego urządzenia sprawdzić, czy masz odznaczoną funkcję ukryj rozszerzenia plików. Pozwoli to nie dać się zwieść fałszywym nazwom plików. Podkreślę, proszę sprawdzić, czy mają Państwo oznaczoną na swoich urządzeniach funkcję ukryj rozszerzenia plików. Jest to bardzo ważna funkcja, o których mało osób nie wie lub nie pamięta. Innym sposobem oszustwa może być przesłanie nam linku, <clears throat> po kliknięciu w który przenosimy się na fałszywą stronę internetową. Może być to witryna do transakcji płatniczych lub do bankowości internetowej, gdzie, podobnie jak w przypadku metody na wnuczka, podajemy nasze dane do logowania i kod SMS, a oszuści je przejmują. Ta technika jest wykorzystywana często także w innych odsłonach. Możemy na przykład dostać od banku wiadomość SMS z linkiem do strony, na której dowiadujemy się, że na przykład rzekomo widniejemy na liście dłużników z niewielką kwotą. Takie metody bywają również wykorzystywane przez oszustów podających się za komorników. W tym przypadku również nie klikamy w żaden sposób w przesłany nam link, a zamiast tego dzwonimy do danego banku lub instytucji celem weryfikacji zaistniałej sytuacji. Metoda na Krajową Kontrolę Skarbową. Jest to kolejna metoda oszustw, sposób oszustwa polegający na rozsyłaniu wiadomości e-mail, w których adresat podaje się za zaufaną instytucję, w tym przypadku Krajową Kontrolę Skarbową. W wiadomościach tych oszuści zachęcają do pobrania i otworzenia załączników, informując, że jest to urzędowy, czyli zaufany formularz do wypełnienia. Ministerstwo Finansów przestrzegało niedawno przed takimi mailami, w których adresat podawał się za pracownika Krajowej Administracji Skarbowej i prosił o wypełnienie załączonych formularzy. Szanowni Państwo, co powinniśmy zrobić, gdy otrzymamy taką niepokojącą wiadomość e-mail? Przede wszystkim spójrz na rozszerzenie załączonego pliku. Sprawdź, czy nic Cię niepokoi i najlepiej włącz opcję widocznych rozszerzeń. Zweryfikuj, czy adres mailowy nie jest podejrzany, a w treści nie ma błędów i literówek. Zadzwoń do danej instytucji w celu zweryfikowania zaistniałego zdarzenia. Zachowaj spokój i od czasu uzyskania całkowitej pewności nie wykonuj żadnych pochopnych czynności. Skontaktuj się z kimś zaufanym z rodziny, znajomych i opowiedz o całym wydarzeniu. Jak widzisz, oszuści znajdują kolejne sposoby na wykorzystanie zaufania do instytucji państwowych. W jednym przypadku włamują się nam do naszych systemów poprzez pliki, które otwieramy w załączniku, w innych zdobywają nasze dane za pośrednictwem linku albo proszą o wypełnienie formularza. Dlatego pomimo znajomości ogólnych zasad ochrony przed oszustwem w sieci, warto raz na jakiś czas sprawdzać aktualności zamieszczone na stronach internetowych, które przestrzegają przed tego typu niebezpiecznymi zdarzeniami. Kolejną metodą, nową metodą oszustwa jest taka tak zwana metoda okna szpiegowego. Metoda okna szpiegowskiego polega na tym, że oszust podający się za pracownika banku zachęca do otworzenia teoretycznie bezpiecznego dokumentu. Żeby to zrobić, musimy podać nasze dane do logowania. Spy Window przesyła te dane oszustowi, a do nas przychodzi fałszywe potwierdzenie autoryzacji.
Jak to rozumieć? Za namową oszustwa lub oszustów podających się za pracowników naszego banku instalujemy złośliwe oprogramowanie, myśląc, że jest to oprogramowanie bezpieczne, ponieważ przyszło z naszego banku. Następnie, aby otworzyć plik z dokumentem, podajemy nasze dane do logowania, udostępniając tym samym wszystkie nasze dane oszustowi. O czym więc trzeba pamiętać? Nie przekazuj swoich danych logowania oraz żadnych innych danych osobom podającym się za pracowników banku. Nie wpisuj również ich w miejsca, które nie są oficjalną stroną logowania do banku lub oficjalną aplikacją bankową. Nawet jeżeli ktoś podaje się za pracownika banku i mówi ci, że jest inaczej. Warto, ale to warto zawsze zweryfikować, czy osoba, z którą rozmawiamy, rzeczywiście jest pracownikiem danej instytucji. Pamiętaj, jeżeli otworzysz e-maila od zaufanej instytucji państwowej, zwróć uwagę na adres, treść wiadomości, zastanów się, czy nic nie budzi Twoich podejrzeń. Sprawdź rozszerzenie pliku. Zanim go otworzysz, ponieważ jego nazwa może posiadać wprowadzający w błąd jakiś skrót. Wystarczy jedna litera lub inna końcówka. Zanim otworzysz otrzymany plik, skontaktuj się z daną instytucją telefonicznie. Pozwoli to na weryfikację prawdziwych zdarzeń. Nie klikaj również na żadne linki przesłane z tego typu wiadomościach. Nie wpisuj swoich danych logowania i innych danych wrażliwych na stronach podanych w treści e-mail. To, że ktoś podaje się za pracownika Twojego banku, nie znaczy, że on nim jest. Zweryfikuj to. Zadzwoń do banku. Nie przekazuj swoich danych logowania do bankowości internetowej w żadnym innym miejscu niż oficjalna strona banku oraz jego oficjalna aplikacja. Nawet jeśli prosi Cię o to ktoś, kto podaje się za zaufaną osobę. Zasada ograniczonego zaufania w internecie jest najważniejsza. Internetowi oszuści często wykorzystują też inne mechanizmy i tutaj w tym przypadku zaufanie do rozpoznawalnej osoby, czyli lidera. Zaufanie do innych użytkowników, czy też wykorzystywanie aktualnych tematów, które dotyczą szerokiej grupy. Zaufanie do znanych osób polega na tym, że oszuści podają się w mediach społecznościowych za sławną osobę, wykorzystują jej status, udostępniają link, który mogą zawierać wirusy.
Wiemy już, że nie należy klikać w żadne automatyczne linki, tylko wcześniej sprawdzić ich prawdziwość. Warto też zwrócić uwagę, czy profil, z którego link został udostępniony, drodzy Państwo, zawiera oznaczenie, że jest zweryfikowany jako bezpieczny. Jest to najczęściej specyficzny znak znajdujący się przy nazwie użytkownika. Taka bardzo, ale to bardzo drobna ikonka, najczęściej jest to kółko z takim X-em. Zaufanie do innych użytkowników. Drodzy Państwo, to jak czytamy na stronie internetowej, którą będę zawsze Wam polecać i przypominam, jest to strona www.dokumentyzastrzeżone.pl. Drodzy Państwo, jest tam prośba o przesłanie pieniędzy w celu zapłaty za produkt, przedmiot aukcji lub usługę reklamową w internecie. Istnieją portale, na których użytkownicy udostępniają innym osobom produkty lub usługi. Klient dokonuje płatności i czeka na swój zakup, ale kontakt ze sprzedawcą nagle się urywa, też pokrzywdzony zostaje sam. Zostaje sam i zostaje po prostu bez pieniędzy, które wcześniej wziął poprzez link, zapłacił oszustowi. Aby się uchronić przed oszustwem, transakcji dokonujemy tylko w pewnych i sprawdzonych miejscach. U użytkowników, którzy są zaufani i mają dobre opinie. Niech Twoja podejrzliwość wzbudzą oferty produktów lub usług, które są na przykład znacznie tańsze niż powinny być. Dlatego bardzo często, zanim uda nam się zakupić określony produkt, dobrze by było otworzyć go na kilku kartach i sprawdzić, jak on cenowo klasuje się na tych u kilku różnych sprzedawców. Szanowni Państwo, przypomniałam Wam kilka, ale to kilka zasad oszustw metodami różnymi, począwszy na wnuczka, począwszy w tym na policjanta, bo tutaj też nie ma co mówić, oszustw, słuchajcie, typowo metodą na kod, wyłudzanie pieniędzy metodą na znajomości. Wszystkie te oszustwa dalej są, dalej działają. Dla mnie najważniejsze jest to, abyście Państwo nie wpadli w ten rytm, abyście Państwo uważali na siebie, abyście nie stali się oszustami, nie stali się oszukani. Drodzy Państwo, na dzisiaj kończymy. Widzimy się w kolejny poniedziałek, tym razem już miesiąca kwietnia. Z mojej strony życzę dużo zdrowia, no i do zobaczenia następnym razem.